Khaby Lame, czyli jeden z najbardziej wiralowych tiktokerów, zasłynął ze swojej zadziwiająco komicznej oraz bajecznie prostej reakcji na różne dziwne lifehacki, które rzekomo miały nam pomóc z naszymi udrękami życiowymi. Jego reakcja na nie była dla dużej części społeczności TikTokowej na tyle mocna, że wybił się on błyskawicznie na TikTokowej platformie. Aktualnie wybicie się na TikToku to krótka droga do bycia sławnym. Khaby Lame ostatnio podzielił się zarobkami za współpracę z Hugo Boss oraz nagranie reklamy promującej tę markę. Dostał za nią 450 tysięcy dolarów. Dla niektórych jest to kwota nie do przełknięcia i duża część społeczności patrzy na to ze zdziwieniem, ale warto nadmienić, że kwota ta za współpracę przy takiej skali jest czymś zupełnie normalnym. Dla porównania warto tutaj wspomnieć również o transakcji Ninja, czyli jeszcze do niedawna jednego z popularniejszych streamerów na Twitchu, który wybił się głównie za sprawą Fortnite'a. On za przejście na platformę Mixer i czasową ekskluzywność miał dostać od 20 do 30 milionów dolarów. Warto też napomknąć, że platforma po jakimś czasie po wykupieniu go upadła, więc prawdopodobnie dostał pełną kwotę za praktycznie nic. Czy uważasz, że Khaby Lame słusznie zarobił 450 tysięcy dolarów za deala z Hugo Boss? Napisz w komentarzu.